Zapraszam Was na pirateswap kropka com, jest to najlepsza strona do wymiany Waszych skinów, a do tego macie jeszcze bonusik trzydzieści pięć procent, klikając sobie ten oto plusik i w tym oto miejscu wpisując sobie kodzik WEROYTY trzydzieści pięć procent do, e, słuchajcie, bonusu dla Was. To co najważniejsze, możecie sobie tutaj wymienić różnorodne skiny, możecie sobie tutaj niesamowicie drogie skiny znaleźć właśnie na tej stronie, możecie sobie wyszukać naklejki jakie chcecie, więc naprawdę strona wygląda fenomenalnie, linka oczywiście macie w opisie. Siemaneczko, ziomeczki, z tej strony oczywiście Wero, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Na samym początku bardzo ważna informacja, dwa skiny do zgarnięcia, słuchajcie, dla was spod tego odcinka, więc jeżeli chcecie wygrać, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję oraz komentarz. Pamiętajcie o tym, że klikając sobie ten oto plusik i w tym oto miejscu wpisując sobie kodzik WEROYTY, macie, słuchajcie, dziesięć procent bonusu, e, dodatkowo plus dwa złote na start, więc myślę, że naprawdę fajowa opcja. Mm, no i co, no jeżeli wpłacacie, to oczywiście podsyłajcie mi wasze wpłaty, bo taka osoba będzie mogła sobie zgarnąć kostkę. Jedną kostkę już sobie będziemy losowali na dniach, sorry, że tak przedłużam, zawsze to mówię, ale po prostu masakrycznie dużo spraw na głowie, to od razu sobie może dwie kostki wylosujemy w tym miesiącu, zobaczymy jak to będzie. E, no i co, na samym początku wchodzimy sobie, słuchajcie, tutaj w skrzynkę A W P Case, e, i na tej skrzynce A W P Case się dzisiaj skupimy, otworzymy ją dziesięć razy, mm, po trzy razy tutaj na speedzie, no i potem sobie wlecimy na Case Battle'a, zobaczymy, czy się opłaca, czy się nie opłaca. osiemdziesiąt sześć złotych pierwsze otworzenie, pięćset czterdzieści dwa otworzenie, więc tutaj bardzo fajnie. No polujemy oczywiście tutaj na, na W P Asiimov. E, tutaj kolejne otworzonko jest jeden Hyperbeastik. E, zobaczymy jak to, e, potem wyjdzie. dwieście pięćdziesiąt złotych kosztuje, m, potrójne otworzenie takich skrzynek, no i takie Safari Mansion, no nie za fajnie, że nam dropią, ale przydałoby się teraz jakieś takie otworzenie z redline'ami. Oj, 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 trzy razy znowu Safari Mesh. Dobra, jest redline tutaj, ale no, takie otworzenie powinno być. pięćset złotych, o to chodzi. No tutaj stówka tylko. No, otwierając te skrzynki ciężko tutaj zrobić jakiś niesamowity profit, ale no tutaj spoko. W takim razie wchodzimy sobie tutaj. Mm, i tak, sprzedamy sobie, e, jakieś koski, pyk, pyk, pyk. E, no i wlecimy sobie, słuchajcie, na batelki. Wlecimy sobie na bateleczki i zobaczymy, czy na bateleczkach, e, te skrzynki są lepsze, e, czy też są, e, słuchajcie, średnie, bo otwierając je, no mogło być lepiej, zdecydowanie mogło być lepiej, no ale zobaczymy zaraz. Bierzemy sobie dziesięć skrzynek, słuchajcie, A W P Case, cztery osoby na underdogu, e, no i zobaczymy, czy coś takiego przyniesie nam jakiś fajny proficik. No fajnie by było zdecydowanie, jakby to nam przyniosło tutaj proficik, więc tego byśmy sobie życzyli, ale czy te życzenia się sprawdzą? E, no słuchajcie, zobaczymy. No to jest underdog, więc niestety ten redline nie jest kompletnie mi potrzebny i no nie cieszę się, że tutaj nam ten redline dropi. Dobra, są teraz Safari Menszyki jakieś dropnięte, zobaczymy co dalej. osiem skrzynek jeszcze przed nami, no niestety, niestety tutaj Hyperbeastik dla nas, ale bot Rosso tutaj wkracza z redline'em, więc fajnie by było, o, fajnie było jakby właśnie bot Adrian dropnął redline'a, trafia, to teraz bot Isamu niech dropnie redline'a, e, i będziemy mieli tutaj równą bitwę. No niestety Hyperbeastik dla nas za stóweczkę, szkoda, szkoda. E, zobaczymy, zobaczymy, bo to może być naprawdę fajna wygrana. No i teraz jest bardzo przyjemnie. E, Redlining poleciał dla bota Isamu. Można powiedzieć, że każdy ma wyrównane szanse, żeby mi teraz...
Nie wyleciał Redline, niestety Redline mi wylatuje i to jeszcze well worn niestety za dwieście trzydzieści złotych. Więc będzie ciężko to wygrać, jeszcze Hyperbestia dla nas, no i teraz już wiem, że to jest nie do wygrania, musiałoby tutaj chyba jakieś Asimowe albo same Redline lecieć, a tu jeszcze, słuchajcie, Hyperbestia dla nas. E, no ale ogólnie patrząc się na te ceny mm, skinów, które tutaj dropią, no to naprawdę opłaca się robić battle z tych skrzynek, no bo zobaczcie, trzy tysiące trzysta jeden złotych z tego battla poleciało, więc to jest naprawdę mocna suma, więc tak patrząc się na to, no to naprawdę powiem wam, że opłaca się, e, tą bitewkę robić. No to zróbmy sobie ją jeszcze raz na dwanaście skrzynek teraz za tysiąc P L N, e, standardowy tryb, za tysiąc P L N standardowy tryb na cztery osoby, no i zobaczymy, czy za tysiąc P L N-ów tutaj z A W P można wyciągnąć sobie coś mocnego. E, liczymy na to, że wreszcie jakiś Asimowek wyleci dla nas teraz, ponieważ jest to standardowy tryb, nie underdog. E, więc let's go, let's go, proszę państwa, let's go, zobaczmy. Okej, zaczynamy Hyperbestią Field Tested. Tutaj Redline'a, bo Adrian dropnął, więc spoko, nie jest najgorzej. Nie jest, słuchajcie, najgorzej, ale drugi Redline dla bota Adriana sobie leci, więc naprawdę, no, będzie ciężko, będzie ciężko. I słuchajcie, Hyperbestia, zobaczcie, na trzy skrzynki u bota Adriana trzy, e, mocne A W P-ki wyleciały, więc no będzie ciężko. No dobra, no jest Hyperbeastik, no ale co to nam da, słuchajcie? trzysta dziewięć złotych tylko u nas jest, musiałby tam tutaj dwa razy redlining jakiś paść, żeby tutaj mm, coś z tego móc, e, uciułać ciekawego. E, no ale może, może jakimś cudem, słuchajcie, no nie, Hyperbestie dla bota Adriana sześćset dwadzieścia cztery złote. No tutaj dropi zdecydowanie gorzej niż w tamtych, niż w tamtym batelku, bo tutaj na przykład bot Rosso nie ma nic, a tutaj bot Michael wkracza do gry i to wyprzedza jeszcze bot Adriana. No żeby nam ta Asimowka poleciała, to by było dobrze, a tutaj na razie to my jesteśmy na ostatnim miejscu do wygrania i pewnie teraz się wydarzy tak, że jakbyśmy zrobili underdoga, to byśmy wygrali, e, znając naszego pecha. E, no jest Hyperbeastik, no ale dziewięćset dwadzieścia trzy złote do dogonienia na trzech skrzynkach, no to graniczy z cudem. Chyba że Asimov by tutaj wyleciał, e, to i tak by było ciężko, żeby to odrobić. Hyperbestia sobie wylatuje za dwieście pięćdziesiąt osiem złotych, proszę bardzo. No to teraz słuchajcie, Redlining w dobrym stanie i my to bierzemy, let's go. No niestety, Redlining leci w dobrym stanie, ale dla bota Michaela trzy tysiące sto dziewiętnaście. Ten batelek zdecydowanie gorszy niż tamten. W takim razie e, na razie bateleczki nic nam nie dają, więc musimy sprawy wziąć w so-, swoje ręce. Standardowy tryb, skrzyneczka GameStone. No i oby, słuchajcie, oby, słuchajcie, teraz ten proficik tutaj nam wyleciał. E, let's go, proszę państwa. Bodisamu, Bodrosso, mm, tysiąc sześćset osiemdziesiąt złotych, standardowy trybek. I słuchajcie, jest Bajonecik Face czwóreczka, jest wygrana, trzy tysiące osiemset trzydzieści siedem złotych. No mogło być lepiej, mogło być lepiej, dwie naj-, najtańsze kostki wydropiły moim rywalom, ale jest naprawdę przyjemnie, ale jest naprawdę przyjemnie. W takim razie teraz Supreme Knife Case, e, też na standardowym trybie sobie wjeżdża. Mm, no i zobaczymy, tutaj Butterfly'a można Rubiego dropnąć, tak, w tych skrzynkach Ruby, więc no jakby takie coś wydropić, to u, no, no to uhuhuhu. Let's go, proszę państwa, let's go. Zobaczmy. A i przegraliśmy niestety, niestety Survival tutaj knife będzie więcej warty, no dwa tysiące siedemset, ok.
No to w takim razie jeszcze jeden batelek sobie wjedzie tutaj. E, no i w tym bateleczku robimy sobie taki myczek. Gamestone'ik sobie wjeżdża i do Gamestone'ika dajmy sobie tego. Nie, nie stać nas, tak, okej. To dajmy sobie tą skrzyneczkę, cztery osoby na standardowym trybie. Liczymy na to, że Gamestone e, przyniesie nam tutaj jakiś fajny proficik, proszę ja ciebie. No i dodajemy sobie bota Adriana, bota Michaela, bota Emiliego. No i sprawdzamy, sprawdzamy. Standardowy trybek. Let's go, słuchajcie, Gamma Doppler i to Emerald dropnął dla bota Michaela. Dlaczego my nie wzięliśmy, słuchajcie, Underdoga? Na Underdogu byśmy zgarnęli niesamowitą rzecz. jedenaście tysięcy dwieście trzydzieści pięć złotych. Ja zagram jeszcze raz to Gamestone'a, bo naprawdę mocno tam dropi. Eee, I słuchajcie, ja go zagram teraz na trzy osoby. Tylko zagram go dwa razy na trzy osoby. Let's go, standardowy trybek. Oby teraz dodało, no proszę. Na sam koniec odcinka, oby, słuchajcie, fajny proficik tutaj dla nas wleciał. Proszę, proszę bardzo, standardowy tryb. Let's go! Niestety, niestety dwa sześćset Doppler Face dwójeczka dla Alexa. Będzie bardzo ciężko to zgarnąć, widzowie. Niestety tego nie zgarniamy. Przegrywamy tą bitewkę i niestety dzisiejszy odcinek kończymy z minusem, ale ja się tak nie poddam łatwo. Ja sobie selam te wszystkie skiny i wchodzę na GameStone'a. Musimy, musimy coś fajnego dropnąć. Musimy w tym odcinku coś fajnego dropnąć. Let's go, błagam. Proszę, proszę. Aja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 j, cienko, cienko. trzy czterysta, widzowie. No to jeszcze raz, proszę, no proszę. Proszę, no. Kurde, Doppler Black Pearl tu był, widzowie. Ogarniacie, co tu było do dropnięcia? Wiecie, ile to jest warte? dziesięć tysięcy pięćset, no niestety. Dzisiaj, dzisiejszy odcinek zdecydowanie na minus, ale no cóż. No cóż, ja wam pokazuję wszystko, jak to działa. No jest tak, że też się, słuchajcie, niestety e, tutaj nie zawsze e, wygrywa. Huntsman Ignite jeszcze na koniec. To by było na tyle. Trzymajcie się, do zobaczyska, do następnego. Siemanderko, yo!